Siemaneczko, witajcie moi widzowie, jestem MadDiePlay i chcę was zaprosić do takiego filmiku jakby informacyjnego na temat Meetupa 2015, który dnia 22 sierpnia 2015 roku odbędzie się na Hali Stulecia we Wrocławiu, tak jak to było zeszłego roku. Miejmy nadzieję, że będzie was bardzo dużo, że nie tylko ja tam będę, znaczy się, nie tylko ja tam będę, ogólnie rzecz biorąc, <laughs> nieważne, co ja też mówię. Miejmy nadzieję, że będzie was tam dużo, że będzie was więcej niż w tamtym roku, bo w tamtym roku było ponad 8000 ludzi, co było bardzo dużą ilością, ale miejmy nadzieję, że w tym roku będzie ich więcej i że jednak spotkam kilka osób, które faktycznie mnie poznają, bo 100 ileś tam widzów mam, 106 w danym momencie, także miejmy nadzieję, że tych 106 widzów coś jednak będzie takiego, że po prostu ktoś do mnie podejdzie i mnie rozpozna, także 22 sierpnia 2015 roku widzimy się we Wrocławiu na meetupie w hali stulecia. Będzie tam Rezi, Czułek, Multi i jeszcze Stew. Tak, nie wymieniałem go chyba. Także, no to w sumie nie wiem już, co powiem. Chcę was tylko po prostu jeszcze raz zaprosić na Meetupa 2015, także no w sumie więcej informacji dowiecie się na moim fanpage'u, który istnieje, odkąd wbił na mój kanał 100 widzów. Także widzimy się 22 sierpnia we Wrocławiu. No to yolo, bang!